By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Cześć, przychodzę dzisiaj z zakupami. Ja wiem, że mam około dwudziestu par butów sportowych, każdy inny kolor i różny fason, ale no nie mogłam przejść obojętnie, to jest mój konik, no ja uwielbiam buty sportowe i baletki i ekspadryle, ale to tak w tej kolejności, w której powiedziałam, no buty sportowe muszą być. I słuchajcie, no nie mogłam przejść obojętnie koło butów, yy, to się nazywają, yy, yy, jak one się nazywają, Ko, ku, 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 yy, kowery? Ko, kurde, patrzcie, zapomniałam. Ko, yy, o matko, dobra, napiszę Wam u góry, albo jak mi się w trakcie przypomni. Kortezy, o, widzicie, kortezy. Ja swego czasu bardzo uwielbiałam wręcz y, typ kortezów, y, więc ich miałam chyba z pięć, y, ale wszystkie były białe. Jedne się niszczyły, już kupowałam drugie i tak dalej, i tak dalej. Nie kupowałam więcej niż, niż, y, niż dwie pary. Y, potem po prostu mnie siekło, że zaczęłam kupować różne rodzaje, różne kolory. Ale nadal mi się kortezy podobają. Mojemu mężowi się nie podobają. On uważa, że to są takie buty do na kręgle. Nigdy nie byliśmy na kręglach, ale mu się z tym kojarzą. Ja uwielbiam je. Uwielbiam, to jest taka moja cicha miłość. I kiedy dopadnie mnie handra, jak szukam czegoś, niekoniecznie butów, ale jednak, to po prostu yy, zwracam uwagę tylko na kortezy. To jest jakiś nowy gatunek, tu je, bo tu jest materiał. Ja przeważnie kupuję kortezy z, z tej takiej skóry, całe są pokryte skórą, tylko i wyłącznie białe. A te, słuchajcie, mają tutaj materiał, więc na deszcz niekoniecznie. To nie są plamy. To jest po prostu materiał taki w kwiatki, takie ciapki. I z drugiej strony też takie mają. Zobaczymy drugi. Drugi, drugi jest troszeczkę tutaj załamany. No one mają to do siebie, że się załamają. Tak, to są używane buty za piętnaście złotych je kupiłam na Allegro. Więc ja wiem, że po kimś nie nosi butów. Ja i takie y, piorę i takie odkażam, więc dla mnie to nie ma problemu. Ja nie mam y, problemu z